No cześć kochani. Siemano, Romano się kłania. Robię kolejny filmik z serii Sprzątamy 15 minut dla Białki. Jestem tutaj właśnie na środeczku. Fajnie to wygląda, tak sobie będę chodził. Trochę tam już rzeczy pozbierałem. Popatrzę, co tutaj jest. I tutaj wam chciałem pokazać, że coś znalazłem, coś się tutaj świeci. Oj, może to moje rzeczy. I może mi się to uda wyciągnąć. Chcę zobaczyć, co to jest. No i słuchajcie, patrzę, co to jest. Na dobry początek pieniążek. Ile to jest? 2 grosze. Na szczęście. I idziemy dalej. Tu już mam trochę takich rzeczy, co pozbierałem, co ludzie powyrzucali. Tutaj też w tym. I jak zwykle mówię, że to nic nie kosztuje. Bierzemy worek. Bierzemy rękawiczki. To kosztuje grosze. Tak jak mówię. Taki chwytak, jakby ktoś chciał. Może tak więcej. Taki chwytak, jakby ktoś chciał, to kosztuje 10 zł. A więc to nie jest jakiś duży wydatek. A my sobie chodzimy i zbieramy to, co jest nam potrzebne, a to, co nam niepotrzebne, tak jak tu te rzeczy, co są butelki i różne rzeczy, wyrzucamy do śmieci. Tu jeszcze coś podejmę, bo coś tutaj widzę. O, dam to na razie tu, żeby to wyschło. Później to wezmę resztę. I tak sobie idziemy dalej. I tu znowu coś jest. Także mówię, nie są to duże wydatki. No tu kogoś rozbroili, widzę. Z jakiegoś pistoletu. Widzicie, niedopałki też. Mówiłem już kiedyś o tych niedopałkach, że to takie jest, bo tam w tym ustniku jest strasznie dużo dupereli szkodliwych, a my idziemy sobie dalej. Idę w tą stronę teraz pomalutku.
Bo troszkę dzisiaj zmęczony jestem, ale jak to się mówi, damy radę. Jak gdzieś coś znajdziemy, znaczy na pewno znajdziemy, bo znając życie, nie pójdzie nam to tak łatwo, ale pomalutku. Widzicie, jak się chociaż trochę pozbiera, to jest tego potem mniej, prawda? Niech to będą drobne jakieś rzeczy, ale zawsze tego jest mniej. Z tego, co usłyszałem, to w kwietniu tu u nas ma być akcja sprzątania Białki. Ups. Chyba dobrze widać. Tego nie dostanę, to muszę wyciągnąć z drugiej strony. Dobra, jak będziemy wracać. Co ja to mówiłem? Aha, że będzie akcja sprzątanie Białki i jej brzegów. Także patrzcie się, coś to tutaj jest. Chyba jakieś auto albo coś. Patrzcie. Ja się kicham. Patrzcie się. Coż my to wytargaliśmy. Cóż to jest? A, to jest coś od jakiegoś urządzenia chyba do czyszczenia. No nic. Wyrzucamy. Zabieramy co można. Chodź tu. Widzicie, jaki jest uparty kawałek lustra. Zadeptamy, żeby to tak nie było. No widzicie, tutaj jest pod tym śmietnikiem. No ale ja to już mówiłem, że pod tym śmietnikiem to by trzeba było stać. Nie wiem, tych ludzi opieprzać czy jak. Pełno tego, no ale popatrzcie tutaj jeszcze. Też tego pełno jest. Ja się zastanawiam, czy to tutaj zniknie, jak będzie to sprzątanie tej Białki. Czy to rzeczywiście tak będzie, jak oni mówią, że to wysprzątają.
No zobaczymy. O, jak to się mówi, dajemy sprawdzam. Zrobimy. Bo tak jak o, uciekło mi. Uciekło. Bo tak jak mówię, nie tylko ja tutaj mieszkam, ale jak będzie ta akcja, która tak jak zwykle jest szumnie zapowiadana i dobrze, dobrze, bo niech ludzie wiedzą, że coś takiego jest tutaj. Tak właśnie mam taką cichą nadzieję, że będzie to zrobione tak, jak ma być. Żeby to nie było na zasadzie takiej, że tak jak to kiedyś się mówiło, sprzątamy, sprzątamy, a później wszystko zostawało. Jestem za, naprawdę jestem za wszelkimi akcjami, które mają na względzie sprzątanie. No tylko, że większość takich akcji jest robiona raz na rok. No a pozostałe dni? Czy ich już nie ma? Niech mi ktoś na to odpowie. Niech mi ktoś odpowie, ludkowie, na to, jak to działa. Bo sprzątać mi się wydaje, abyśmy tak chcieli już tu wysprzątać konkretnie, no to by chyba trzeba było takie pół roku takiego dokładnego sprzątania, tak mi się wydaje. Ale dobre i to, co jest. Dobra. Ja się przejdę tu jeszcze kawałek, bo tam widzę, ktoś jakieś rzeczy pozostawiał. Tak jak mówię, teraz to takie krótkie przejście, bo to jest to, co mówię, te 15 minut dla Białki. Zawsze coś tam się pozbiera. Zawsze coś się weźmie. No, widzicie, to właśnie mówię o tych peciakach. A te peciaki też swoje robią.
No i co tutaj takie to jest to, co ja kiedyś zostawiłem tu z boku, ale widzę, że nikt się tym nie zainteresował, tak to, że to weźmiemy chyba całe i wyrzucimy do śmieci. A ja chyba dojdę tylko tutaj kawałek do tego mostku i na dzisiaj to będzie koniec, bo nie wiem, czy żeby to też się nie przedłużał ten. Oj, Boże, Boże, chyba to wezmę w całości tutaj włożę, bo tutaj dla mnie raczej nic nie ma. Tak patrząc pobieżnie nie. To dajemy tu. To bierzemy tu. To chwytamy tu. No i idziemy dalej. O, piesek jest. Ogonkiem macha do nas. A my sobie zbieramy to, co nam jest potrzebne. Widzicie tutaj pieska. Czekajcie, może tak, o, takie maleństwo. Ładny piesek pilnuje tutaj, żeby pan miał w domu posprzątane. A my ruszamy w drogę. O, tu już jakaś buteleczka jest. Pamiętacie, w tamtym roku też było sprzątane. W tym roku już było trochę sprzątane, no ale tak jak mówię. Sprzątać trzeba systematycznie, bo codziennie jakieś śmieci są wyrzucane. A jest tak, że się jeszcze nie zbierze tych starych śmieci, a już są te nowe. Także tak to właśnie wygląda. Idziemy tu, bo tu nam ktoś zostawił trochę tych flamingówek dla nas. Pozdrawiam oczywiście flaminga. O, wszystkich pozdrawiam, bo tak jakbym zaczął wymieniać po kolei, to mówię, ale wszystkich tych, którym jest miłe sprzątanie i utrzymanie porządku, bo to jest moim zdaniem słuszna sprawa, żeby trzymać porządek, żebyśmy mogli spokojnie iść na spacer z dziećmi.
I pokazywać im jakieś, nie wiem, opa, tu nie chce mi wyjść z tych krzaków. Pokazywać im jakieś fajne rzeczy, a nie jakieś dziadostwo. No to mi tego nie. Nie. To muszę tak wziąć i na górze na twardym. Jak nie ma na twardym, to się nie zegnie. Cały czas mówię o puszkach. O. To dajemy tu. Opa. Tu jeszcze mamy te warioty. Też to zbieramy. Też zbieramy, bo wiem, że niektórzy z Was zbierają takie rzeczy. Aj. Z wrażenia, żem się pomylił. Także idziemy tam dalej. Oczywiście gówien pełno powychodziło, bo dalej ludzie nie sprzątają po swoich pupilach. To jest takie nagminne, że po swoich pupilach się nie sprząta. Nie wiem, czy to wszędzie tak jest, czy tylko tu. Chociaż powiem Wam tak, że ops, a jakiś mnie się tutaj przyczepił rzep. Powiem Wam tak, że ostatnio jak idę tam Olszówką, to widzę tam właśnie ludzi, którzy spacerują i raczej też właśnie mają to, że zbierają. Heineken to jest, jaka to jest zwrotna? Czy jak to jest? Ja nie wiem, ja się na tym jeszcze nie znam dokładnie, ale o, jakiś plastik, pety. O, to się nam przyda. Tutaj coś prześwituje, jakiś do śmieci. Opa. Także oła, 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 chciało mnie przewrócić jakiś. Ktoś tutaj pułapki na mnie zastawił, żebym tych śmieci nie zbierał. Ale my pułapki obejdziemy i śmieci podejmiemy.
Na ile może mogiemy. O, jak to ładnie brzmi. Chodź tu, chodź tu, bo ty się przydasz. Aha, tu jeszcze szkło. Też to szkło to jest zmora tych brzegów tutaj. No ale tak jak mówię, jedni sprzątają, inni śmiecą. No i nie zmieni się tego. Na razie tak to wygląda. Dobra, idziemy jeszcze kawałek. No i tak jak mówię, w kwietniu, tylko teraz nie wiem dokładnie, ale wiem, że w pierwszej połowie kwietnia ma być właśnie sprzątanie tej Białki tutaj. To gdzieś zapisane, ale muszę to zobaczyć dokładnie. Widzicie, tak se ktoś papier wciśnie komuś za płot i zadowolony. Ale już tacy ludzie są. To tak jak mówię, że ma to być tutaj sprzątane. No a to będzie fajnie. Fajnie, bo będzie wysprzątane. Młodzież się nauczy czegoś o tym, że trzeba sprzątać, że nie tylko imprezy, tylko coś też trzeba dać od siebie. Kurde, dużo tu tego jest. Ja chyba się tu będę musiał zatrzymać gdzie. To się wszystko poodsłaniało. Patrzcie się. A co się ruszy, to tego więcej. Aha, tu jeszcze rozbite. Ja będę musiał tutaj z tym workiem zejść. Dobra, robimy tu bazę. Taką małą. To tu postawimy. Jednak widzę, że tutaj trzeba będzie się troszkę poruszać. Także chyba nawet do tego mostku nie dojdziemy. No ile znajdziemy, to tyle weźmiemy. O, jakiś rzep mi się do nogi przyczepił. Puszczaj rzep. Oła. Uff ty. I wredniaku jeden. No i tak to, kochani, tu wygląda. Chodzimy tu jeszcze. Popatrzymy. O, no coś strzeliło pod nogą. Jest. Widzicie go. I jest takie coś. Także chyba tutaj wezmę tą bazę, zrobię. Idę po ten mój woreczek.
I stąd pójdę z powrotem. Ile się tu nazbiera, to się nazbiera. Co się nazbiera, to się nazbiera. A resztę w następny dzień. Każdy dzień, jak siły są, to można iść. Och. Tam to będziemy dzielić na miejscu. Trudno. Staniemy na śmietniku i się trochę pogimnastykujemy z tym szkłem, ale trudno. Zrobimy to, żeby to było w miarę ładnie. Mówię w miarę, bo wiadomo, że wszystkiego to się nie wyzbiera, ale damy radę. Chodź tu, nie bój się. Ty się przesuń tu, ty tu, a ty też tu. Dobra. O! Ale tu są krzaczory. Oj, kogoś z majteczków wybrało. Takich małych. No, trudno. Dobra. Idziemy tu popatrzeć trochę jeszcze. O, następna. Chodź tu, nie bój się. Jakiś śmieciuch koło tego. I tutaj następna. O, tego ludzie to. Dobra. Będziemy tu znosić, tu zrobimy bazę. To se na razie tu wysypię. I idę w tamtą stronę. Ile nazbieram, to nazbieram i tutaj to podzielę. Spokojnie, jak na wojnie. Coś już tutaj mamy. Tu następne. A może sobie zrobimy tak, że pozbieramy co damy. Ciepło się robi, pogoda coraz lepsza, powiem wam szczerze. Przyjemnie jest. Bardzo. Nie trzeba się już tak ciepło ubierać. A to też dla takiego łażenia jak my mamy, to jest fajne, bo po prostu Tak, te zimowe rzeczy to nie krępują tych ruchów, tak, nie? Lepiej się tak chyba chodzi, nie? Tak mi się wydaje, co nie? Że to takie jest, o, widzicie. Aż no o, i kawałek styropianu. Oj Boże, Boże, z tym styropianem to my tu, powiem wam, mamy straszny, straszny ten, strasznie dużo tego styropianu wszędzie jest. Także pomału trzeba iść, żeby gdzieś nie spaść. Jak się spadnie, to się będzie mokrym. A jak się będzie mokrym, to się można przeziębić. Patyk na bok, ty na bok, ty też na bok, a ty szkło chodź tu. Weźmiemy cię, a co? Tak my tu już jesteśmy. Oła! Żebyś nam tylko nie wpadł. Jak walczy ze mną, ale podjęliśmy go. Tu jeszcze coś mamy. Nie, to się tylko tak wydaje. Tu jest chyba jeszcze kawałek tego szkła. Że tu już... O, co to jest? Nie. To już nie jest szkło. Tu jest jeszcze jakiś kawałek jakiegoś świństwa. Tutaj coś wystaje, ale to tylko taki trochę. Tutaj możemy stanąć. Możemy. I tutaj coś podejmiemy, czy nie podejmiemy? Nie. To chyba trzeba do tego. To by trzeba będzie z wody podjąć. Tak mi się wydaje. No to idziemy do góry. O. Tu. Tu coś podejmiemy. Oła, chodź tu. Gdzie uciekasz ty? Huncwocie jeden. U was też tak mówili huncwot? Na takich dzieciaków też co broiły. Bo u nas to tak właśnie, u nas takie naleciałości, bo u nas tutaj dużo było i naleciałości ze Śląska. Dużo tych powiedzeń takich, właśnie jak to się mówi, tych niemieckich albo germańskich może, bo wiem, że jak się mówi słowo Niemcy, to niektórzy mają, jak to się mówi jeszcze, nóż się im otwiera w kieszeni. Także może wpływy te germańskie, jak były, słowiańskie, o, bądźmy tak poprawni.
Także tutaj dużo, dużo tego było. Także pozbieramy. I właśnie takich naleciałości. I tak jak ja mówię, kochani, o, pani z pieskami idzie. Patrzcie, jakie ładne pieski. No. I tak jak mówię, dużo było tych naleciałości i nie wiem, skąd ten huncwot się wywodzi, ale słyszałem to, że tak się właśnie mówiło tutaj huncwot. Także oj, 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 no coś taki groźny. Taki groźny. Piesek mnie oszczekał. O, dobra. I tak jak mówię, że różne takie były te naleciałości. No gist to jest chyba typowo od Śląska, nie? Jak się mówiło na kogoś gist. Ty giździe jeden zasmarkany. Też takie było hasło. Rysiek Riedel fajną taką piosenkę śpiewał. Piosenkę, która się nazywała Gist. A było to z takiego nie musicalu, ale takiej, powiedzmy, śpiewogry. Pozłacany warkocz, o ile się nie mylę, Katarzyny Gertner i Ernesta Bryla. Tylko właśnie teraz nie jestem pewien, czy to był Pozłacany warkocz, bo była jeszcze jedna też taka. Kurde, jak ktoś będzie wiedział, to mi dajcie znać. Aha, Na szkle malowane też jeszcze takie było. I teraz nie wiem, z którego to jest, ale jedno z tych. No, co to znowu tutaj jest?